Organizatorem zawodów były już po raz trzeci Klub Sportowy Rekin oraz OSIR w Świebodzicach. W zawodach wzięły udział reprezentacje ze Świebodzic, Wałbrzycha i Kamiennej Góry. Rozpiętość wieku uczestników była bardzo duża. Najmłodszy zawodnik miał zaledwie 6 lat.
Mniej więcej dzisiaj wystartowało około 160 zawodników z czterech klubów. Są to dzieci z roczników od... Najmłodszy zawodnik jest z rocznika 2003 po uczniów klas średnich.
Rywalizacja rozpoczęła się zgodnie z programem o godzinie 9. Imprezę zainaugurował pan Edmund Frączak, prezes klubu Rekin. Zawody w całości przygotowali i przeprowadzili trenerzy, sympatycy klubu oraz rodzice zawodników. Ci ostatni mają najczęściej wpływ na zainteresowania sportowe, jak i osiągnięcia ich dzieci. Potwierdzeniem tego jest zdobywca pierwszego miejsca na 50 metrów w stylu motylkowym oraz na 100 metrów stylem grzbietowym Bartosz Kościelniak.
To wszystko dzięki mamie, bo jak byłem w piątej klasie, to zapisała mnie tutaj do klubu. I od tego czasu trenuję, teraz jestem aktualnie w trzeciej gimnazjum. To już jest 4 lata.
Pływacy spisali się bardzo dobrze. Ustanowiono kilka rekordów klubu. Padł również rekord pływalni na dystansie 100 metrów w stylu dowolnym. Autorem nowego rekordu był Dominik Salamon z MKS Sudety Kamienna Góra.
Pływam od szkoły, od pierwszej klasy gimnazjum. Zaczęło się to od mojego trenera, który później mnie wysłał do szkoły sportowej w Zielonej Górze. Tam się zaczęła moja kariera pięcioboju nowoczesnego. No i niedawno wróciłem tutaj do Kamiennej Góry. No i teraz sobie tak właśnie jeżdżę z nim po takich zawodach, takiej rangi i jakoś mi to idzie.
W rywalizacji brały udział również dziewczęta, które do tej dyscypliny sportu namówili koledzy. Płeć piękna stawała także na podium.
Kolega mnie zainteresował pływaniem i przyszłam do klubu Rekin.
A w jakiej kategorii teraz startowałaś i które miejsce zajęłaś?
Zajęłam trzecie miejsce w grzbiecie 50 metrów.
Jak się okazuje, dzień osoby trenującej pływanie jest zaplanowany co do minuty.
To są zawodnicy, którzy trenują 8 razy w tygodniu. Wstają o 6 rano, przychodzą na basen, idą do szkoły, wracają ze szkoły i przychodzą na basen. I w ten sposób osiągają jakieś wyniki.
W klasyfikacji drużynowej pierwsze miejsce zdobyli gospodarze, czyli KS Rekin Świebodzice.